Proszę powiedzieć kilka słów na temat historii gospodarstwa, skąd pomysł na produkcję ekologiczną, od czego wszystko się zaczęło.
Historia gospodarstwa ekologicznego sięga już ponad 20 lat. Jak skończyłem technikum rolnicze to nie bardzo miałem pomysł, jak rozruszać to gospodarstwo. Tak szukaliśmy różnych alternatyw, no i przeczytałem artykuł o rolnictwie ekologicznym. Ale tak tutaj rok 2000, 1999, nie bardzo można było znaleźć jakieś informacje na temat właśnie tego rolnictwa ekologicznego, jak zacząć, jakie są zasady certyfikacji, rozpoczęcia tego działania. No i udałem się do ODR-u w Sitnie. I tam z panią doktor Krekorą rozmawialiśmy, ona dała mi materiały, zachęciła do tego, jak przejść na ten system rolnictwa ekologicznego, no i tak pomalutku rozpoczęliśmy. Na początku wyglądało to w ten sposób, że no były zboża, były ziemniaki, te uprawy podstawowe, które były w gospodarstwie. W gospodarstwie też była hodowla i trzody, i bydła. No i tego, no i tak pomalutku, pomalutku rozpoczęliśmy. Rozpoczęliśmy współpracę z firmą Symbio, dla której uprawialiśmy malwę. I później w miarę rozwoju przechodziliśmy na rośliny jagodowe, truskawka. Pierwszą naszą taką plantacją około półhektarową była plantacja z odmiany Zenka Zengana. W 2010 roku skorzystaliśmy z takiego działania jak różnicowanie w rolnictwie. Założyliśmy przy gospodarstwie firmę BarwyZdrowia. Firma zajmowała się i tutaj z tego działania, to działanie polegało na wdrożeniu olei tłoczonych na zimno. Czyli zrobiliśmy olejarnię. Olejarnia została zrobiona z takiej szopy, że tak powiem, z takiego warsztatu. No, tych problemów było trochę, bo to trzeba było zrobić zmianę sposobu użytkowania, no, szereg takich rzeczy, ale wprowadziliśmy zakupiliśmy taki sprzęt, który tłoczy na zimno, czyli temperatura tłoczenia rzepaku jest na poziomie 20 stopni, temperatura tłoczenia lnu jest na poziomie 30 kilku stopni. To są bardzo niskie temperatury, gdzie profesor Tys na Uniwersytecie w Lublinie stworzył no, super olej, gdzie te temperatury były na dużo wyższym poziomie, czyli tam rzepak był tłoczony około 50 stopni, len podobnie, ale polegało to na szybkim schłodzeniu. U nas tego nie ma, czyli tutaj za nieduże pieniądze, że tak powiem, zrobiliśmy coś, co u nich kosztowało to około 7 milionów. No, także tutaj mamy skalę porównawczą i tego, no i te oleje no, wyróżniają się i dobrym smakiem, dobrą jakością, także tutaj no, są takimi olejami zdrowotnymi. Poszliśmy dalej, złożyliśmy wniosek na skrócone łańcuchy dostaw. W ramach skróconych łańcuchów dostaw stworzyliśmy trzy grupy takie operacyjne tutaj u nas w terenie. Jedną ja plus 5 rolników. Tutaj mamy kolegę Kasjana, który też pracuje w firmie Biogarden, to jest firma żony. Sprzedaż bezpośrednia jest tutaj ta możliwość, prawda, pokazania, że inni też to mogą robić. I trzecia grupa, którą stworzył mój brat, który też, prawda, jest. Także to są takie rodzinne przedsięwzięcia, prawda, z tych BarwyZdrowia właśnie wychodzą takie rzeczy. Uprawiamy. Cały czas gospodarstwo było modernizowane. Skorzystaliśmy dwukrotnie, nawet trzykrotnie z modernizacji gospodarstwa. W pierwszej modernizacji kupiliśmy ciągnik, utwardziliśmy plac, kupiliśmy trochę sprzętu. W drugiej modernizacji z racji tego, że zaczęliśmy się specjalizować w uprawie owoców miękkich, to został zakupiony ciągnik specjalistyczny do roślin ogrodowych, kombajn do zbioru owoców, opryskiwacz i trochę takiego drobnego sprzętu, który, rozdrabniacz, który pomagał nam w uprawie właśnie tych roślin jagodowych. W 2008 roku skorzystaliśmy z pierwszej modernizacji, podpisaliśmy umowę i zakupiliśmy maszyny. Kolejny rok to był 2012 i w 2018 kupiliśmy maszyny do pakowania. Tutaj już poszliśmy w tym kierunku, żeby pakować, prawda, te warzywa. Także tak to wygląda. Oprócz tego jeszcze żona skorzystała z takiego działania dla mikroprzedsiębiorstw, dla mikrofirm z lokalną grupą działania, gdzie też kupiliśmy maszyny do pakowania produktów sypkich. Oprócz tego też został zakupiony kolejny samochód i tak rodzinnie, prawda, staramy się to wszystko działać. W tym momencie Ruszyliśmy z hodowlą trzody chlewnej, ras zachowawczych i tutaj z dobrodziejstwa Sławka korzystamy, który zna się na tym i z nami współpracuje i rozwijamy wspólnie tą hodowlę. Kupiliśmy takie gospodarstwo na Różańcu, nie było na to tak jakby pomysłu, ale w tym momencie zostało to wszystko ogrodzone. Zresztą pojedziemy, zobaczycie Pani, jak to wygląda i tam właśnie mamy tą hodowlę, gdzie mamy ten cały cykl zamknięty. Chcemy z tych ras zachowawczych zrobić takie największe stado w Polsce. Czy to będzie puławiak, czy to będzie złotnik, zobaczymy jeszcze, jak to będzie wychodziło, ale tutaj w tym się chcemy specjalizować. Oprócz tego jeszcze bydło mięsne i drób. Trzoda żywi się tymi odpadami z gospodarstwa. Tak jakby to mamy taki obieg zamknięty.
Mamy rasę rodzimą złotnicką pstrom, gdzie jest w tej chwili 10 loch plus potomstwo i mamy 21 loch stada podstawowego, jeżeli chodzi o puławiaka, i teraz młode lożki będą klasyfikowane i wciągnięte też do programu hodowlanego. Jesteśmy już w programie hodowlanym i z puławiakiem, i ze złotnikiem. W tym roku weszliśmy do programu ochrony zasobów genetycznych i złożyliśmy wniosek na rasę złotnicką. W przyszłym roku wchodzimy z puławiakiem i będziemy się starali właśnie tworzyć stado zarodowe, przede wszystkim stado zarodowe, i w tym roku koncentrujemy się nad tym, żeby rozwinąć to stado i na bazie swoich zwierząt plus ewentualnie z zakupu zobaczymy, jak się to będzie rozwijało pod kątem inbredu. Będziemy budowali to stado, aby było właśnie w ekologii stado hodowlane ras rodzimych tutaj u nas. Zakład przystępuje do certyfikacji rasa rodzima, gospodarstwo już złożyło papiery. Będziemy się certyfikować też w tym znaku, aby pokazać społeczeństwu, że jest ta polska trzoda jeszcze i że warto po te produkty sięgać.
W 2017 roku staliśmy się współwłaścicielami firmy Owocowe Smaki, która zajmuje się tłoczeniem soków. Oprócz tego robimy chipsy jabłkowe. No, nastąpił taki rozwój, stworzyliśmy taki napój Agrestada. Agrestada powstała dlatego, że nie było możliwości sprzedania agrestów. Jak agrest miał wysoką cenę, to się wszystko bardzo fajnie rozwijało, ale w pewnym momencie nastąpił taki krach na rynku agrestów, gdzie tego agrestu nikt nie chciał kupować. Tych plantacji agrestu mieliśmy kilka hektarów, no coś z tym trzeba było zrobić. Oprócz tego jeszcze rolnicy mieli ten agrest, no i nie było na to pomysłu, więc stworzyliśmy agrestadę. Tak naprawdę my zaczynamy odkrywać na nowo to, co było kiedyś, wprowadzać to w życie, bo to jednak to było dobre, prawda? To zachłyśnięcie się Unią Europejską do końca nie było takie dla nas dobre. Nasze przepisy, czy nasze państwo, prawda? No do końca też tak jakby nie ułatwia nam tego. Czasami trzeba pewne rzeczy robiąc na siłę.
Ich przekonywać. No, mamy piątkę dla zwierząt, która, prawda, miała być wprowadzona, która miała zlikwidować niemalże całą hodowlę. No, jako organizacja, bo też tutaj działamy w Solidarności Rolniczej, no, przeciwstawiliśmy się temu, udało się przeciwstawić. Teraz był kolejny projekt odnośnie biopaliw, gdzie też państwo, rząd się wycofał z tej ustawy, bo no, spowodowałoby to, że rzepak by był dużo tańszy, nie opłacałoby się to, no ale skoro jesteśmy wyspecjalizowani, mamy sprzęt, gospodarstwa, które korzystały z modernizacji, które się wyspecjalizowały w tych uprawach, no nagle by też straciły ten swój dochód. No, tutaj jesteśmy takim też gospodarstwem, które inicjuje szereg rzeczy. Byliśmy, to mówiliśmy o tej produkcji ekologicznej, byliśmy pierwszym gospodarstwem albo jednym z pierwszych, które tą ekologię zainicjowało. Dzięki temu w terenie tutaj u nas jest bardzo dużo plantacji malin ekologicznych, plantacji porzeczek, plantacji warzyw i szeregu jeszcze innych upraw, gdzie ludzie z tego żyją. Ludzie mają, czy gospodarstwa rodzinne mają ten rynek zbytu, na którym się odnajdują. Przyjeżdżają firmy, jest konkurencja tych firm i pozwalają na to, że cena tego produktu, tej maliny, porzeczki jest na poziomie bardzo wysokim. A no ten rok był też takim rokiem specyficznym, dlatego że cena czarnej porzeczki zatarła się, ekologicznej czarnej porzeczki zatarła się z ceną konwencjonalnej. Także, ale to jest normalne. No, teraz mamy podobnie z cebulą. Też tej cebuli gospodarstwo uprawia ponad 20 hektarów. Część z dymki, część z siewu.
Niż konwencjonalne, tak?
Produkcja ekologiczna jest znacznie wymagająca, dlatego że tutaj no, musimy opierać się na odmianach, które są mniej podatne na choroby, mniej podatne na szkodniki.
Więc jakby
Największy problem jest z zachwaszczeniem, no ale mamy bronę chwastownik. Mamy kilka projektów, które były robione z Instytutem w Puławach, z Jungiem. Polegało to na stworzeniu takiej bioróżnorodności, czyli w naszych uprawach. My do tego podeszliśmy, bo to był projekt międzynarodowy, kilkanaście państw z Europy w tym projekcie uczestniczyło. Tutaj z panem doktorem Jarkiem Stalęgą właśnie byliśmy w kilku krajach, gdzie patrzyliśmy, jak inne kraje podchodzą do tego, ale powiem tak, że jako Polska chyba wyszliśmy najlepiej z tego wszystkiego. Tutaj mieliśmy najlepsze pomysły. Uprawiając czy porzeczkę, czy mamy uprawy współrzędne, czyli tutaj ta bioróżnorodność powstawała. W zeszłym roku było takie doświadczenie, że cebula i koniczyna czerwona. Też to bardzo, bardzo, bardzo fajnie wyszło. Była troszkę mniejsza obsada, ale też było doświadczenie z tą koniczyną czerwoną. Także tutaj dużo takich ciekawych rzeczy wyszło. No i podsumowując, doszliśmy do tego, że co zrobić, żeby coś zostało po tym projekcie. I po tym projekcie zostało to, że Na Lubelszczyźnie dotarliśmy do 5000 dzieci, gdzie dziecko dostało dawkę wiedzy na temat bioróżnorodności, na temat produkcji ekologicznej, z tego, skąd się biorą te produkty.